Dzień dobry, dzień dobry, witam Was Pauluś. Jesteśmy na stronce Pojedynkowo. Link macie w opisie na dole. I tak, to na tym polega, żeby zaznaczać odpowiedzi, głosować. A to są pytania takie, nie? Na przykład takie. I pierwsze pytanie to, gdzie byś wolała zrobić sobie kolczyk? Na języku, w pępku. O, w pępku to musi boleć. Na języku bym wolała. Gdzie trzymasz buty? W szafie, na podłodze. Na podłodze. Która wersja Scarlett Johansson jest ładniejsza? Bez makijażu, z makijażem. Oj, z makijażem. <coughs> Przepraszam, że kaszę, ale jeszcze jestem ym, chora. Jakie włosy, jakie, ma, jakie włosy wolisz? Krótkie, długie? Ja długie, moja mama krótkie, bo ma krótkie włosy, a ja mam dość długie, więc wolę długie. Co masz w oknach? Żaluzje lub firanki? Ja mam firanki, firanki takie, yy, takie paseczki długie. Yy, które ma, której marki obuwie wolisz? Puma, Neverland, coś tam? Pumba, Puma, Pumba, Puma. Ja wolę Pumę. Który kapelusz wygląda fajniej? Myślę, że ten, ten jest fajniejszy. No ja myślę, że ten, ten jest taki fajny, klasyczny. Gorzej jest być grubym, łysym. Gorzej jest być bardziej otyłym, bo wtedy, jak to mój tata mówi, można się nie zmieścić w drzwiach. Co zakładasz jako pierwsze przed wyjściem z domu? Yy, buf, yy, obuwie zakładam najpierw. Co byś wolał nosić? A to aparat ortodontyczny, okulary. Nie wiem, remis dam, bo nie wiem. Jakie paznokcie wolisz? Naturalne czy malowane? Ja wolę malowane, fajne kolorki są i w ogóle. W jakim ubraniu chodzisz do szkoły? W dowolnym, w mundurku. W dowolnym, nie chodzę w mundurku do szkoły. Dziwne to by było. Wyobraźcie sobie mnie jeszcze na dodatek w mundurku szkolnym.
I w szkole. I dziećmi, którzy się nabijają ze mnie. Pofarbujesz włosy na nietypowy kolor? E, wolę natura- naturalne kolory. E, wolisz krawat, muszkę? Tak to to jestem dziewczyną, więc nie wiem, ale tak to to ja wolę muszkę. Są takie fajne muszki. Wygodniej na obcasach czy na płaskiej podeszwie? Zdecydowanie na, pła- na, płaskiego, po, na płaskiej podeszwie. Włosy zapuszczasz czy obcinasz? E, obcinam. E, już jak mam takie długie i... Znaczy może nie długie, ale jak już mam takie zniszczone końcówki, no to obcinam te końcówki. E, która moda bardziej Ci się podoba? Moda lat osiemdziesiątych, moda lat dziewięćdziesiątych. Jak teraz patrzę, to <laughs> fajne mieli stroje w latach osiemdziesiątych. Więc biorę w latach dziewięćdziesiątych, bo były takie bardziej jak nasze. Gdy jest gorąco, to wolisz chodzić w spódniczkach, spodenkach. E, w spodenkach wolę chodzić. E, suknia ślubna. Tradycyjne czy ekstrewan-, ekstrawagancko? Mm, tradycyjnie, takie, taka normalna sukienka. Jakie paznokcie, jakie masz paznokcie? Krótkie czy długie? Teraz mam krótkie, ale jak zawsze mam długie. Lepiej mieć za długie czy za krótkie spodnie? Za długie, chociaż no takie nie. Ale za długie to można sobie trochę podciągnąć je w ogóle. A za krótkie no to już nie. Którą y, sieciową sie, sieciówkę wolisz? New York, Jurek, Jurek, Jorek, y, H and M, H and M, D H I M czy coś jak to, ja nie wiem, jak to się mówi, sklepy, ale, znaczy sklepy, no jak się mówi, no Nef coś tam i T H coś tam. E, Czym wolisz stylizować włosy? Żelem, pastą. Ani tym, ani tym nie stylizuję. Co wolisz, szelki czy pasek? E, Ja wolę pasek. Chociaż szelki są fajne, jak są takie specjalne spodnie na szelki. To fajnie wyglądają. Które paznokcie ładniejsze? Z kryształkami, różowe. Różowe na pewno.
Wolisz rzeźbę czy masę? E, chyba rzeźbę. Nie wiem. Rzeźbę wolę. Jakie roz, rozporki w spodniach wolisz? Jezu, jeszcze rozporki. Na guziki, na suwak. E, ja wolę na suwak. Jak wolisz się ubierać? Elegancko, sportowo. Ja, ja chodzę ciągle, czy to w domu, czy to w szkole, ciągle chodzę sportowo. Z jakie firmy wolisz kupić buty? Z jakie, z jakie, z jakie firmy? Z jakiej firmy wolisz kupić buty? Z Converse czy Vans? Chyba z Converse, mi się tak zdaje. E, jakie lubisz włosy? Kręcone, proste. Mm, ja chciałam mieć zawsze, ale to zawsze kręcone włosy. A, e, I to będzie na tyle tego od, y, w tym odcinku. Myślę, że Wam się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. <coughs> Zasubskrybujcie mój kanał, bo już mam trzy subskrypcje i tak się cieszę bardzo mocno z, z tych trzech subskrypcji, chociaż to nie jest dużo, ale no po prostu się tak bardzo cieszę, że no nie mogę tego opisać. Ym, no i co? Ym, link do, do właśnie do, do tej strony macie w opisie na dole i będziemy kończyć ten odcinek. Do widzenia, do zobaczenia, pa pa!